Oto ja, techniczka pogrzebowa Zakładu Pogrzebowego Wangsheng, nikt istotny. Ten dżentelmen obok mnie to nasz najbardziej doświadczony konsultant, pan Zhongli.
Ten jadeit nokturnowy jest naprawdę mały, jednak pięknego odcienia półprzeźroczystego niebieskiego. Byłby to wstyd go nie zakupić.
Tak, panie.
Przyklejenie astra wiatrakowego do mokrej glazury, zanim zostanie palona w piecu. Fascynujące. Kwiat zamieni się w popiół, lecz jego kształt zostaje na zawsze zachowany. Genialne. Żałosne byłoby niezakupienie tego.
Tak, panie.
Korlapis jest sam w sobie dość trudny do zebrania. By odkopać dwa tak podobne do siebie fragmenty, potrzebna była prawdziwa zdolność. Powinniśmy je kupić.
Tak, panie. Doskonały jadeit nokturnowy, rzemieślnicza porcelana, para kor lapisu oraz aster wiatrakowy jako prezent dla techniczki pogrzebowej. Tak, podarował mi nawet prezent. Pan Zhongli jest naprawdę wspaniałą osobowością.
Gdy Xiangling gotuje, zdecydowanie bardziej atrakcyjne byłoby pójście do restauracji Wanmin, w przeciwieństwie do kiosku Xinyue lub pawilonu Liu Li.
Jest tu dobrze, dopóki jedzenie jest bardzo smaczne, ale czy naprawdę są tutaj tylko pałeczki?
Jeżeli masz zamiar prawdziwie docenić gastronomię Liyue, musisz się przyzwyczaić do pałeczek.
Panie Zhongli, mamy dzika ze Springfield na dzisiejszym menu. Chciałby pan go spróbować zamiast tofu z solą i pieprzem?
Zamówimy oba.
Zgodnie ze śnieżańskimi obyczajami daliśmy Xiangling napiwek za jej wspaniałe nowe danie. Pan Zhongli ceni przyjacielskie więzi ponad morą, jest hojny w słowach i czynach. Cóż, zakład pogrzebowy Wangsheng często pokrywa koszty jego szczodrości. Och, na szczęście jednak Bank Northland ponosi ten konkretny rachunek.
Witaj, wejdź. Oprócz tej pary spinek do włosów, wszystko jest na sprzedaż.
Nie są na sprzedaż. Dlaczego?
Jest to spadek zastawiony przez biednego kumpla, by zgromadzić pieniądze na leki dla jego żony. Muszę je dla niego trzymać, dopóki okres wykupu nie wygaśnie.
O,
Opłaciłem sprzedawcę i wziąłem tę parę spinek. Chcąc zwrócić je do właściciela z dodatkowymi wydatkami na życie. Pomogłabyś mi ukryć dodatki na naszym koncie? Proszę. Mogę ci obiecać lunch. Ech, szczerze, w momencie, kiedy wplączesz się w życie pana Zhongliego, już się z niego nie uwolnisz.